No nie no, będzie z, jed z jednych palet raz będzie, a nie dwa. Nie ma takiej opcji. Yy, no dobra. No to co, random trap of the day. Tu mi się trapa przyda. Przeszkadza? No trochę, bo wiesz co, ale to jest kwestia przyzwyczajenia, bo zawsze grałem z takim światem, jak było i no jest dziwnie. To nawet nie jest, że, że jakoś mega strasznie, tylko po prostu dziwnie. Ale no nie byłeś jedyną osobą, która mówiła, że tak jest lepiej, bo dałem powiedzmy, że ankietę na Discordzie. No i skoro tak jest lepiej, no to niech będzie, nie? No nie, nie wierzę. Nie wierzę. Znaczy, ale wiesz co? Powiem ci tak, yy, pytałem się, yy, nie tylko na Discordzie, ale pytałem się jeszcze jednego znajomego streamera, który jest rzeczywiście ogarniaczem. Yy, w sensie on żyje ze streamingu. Podesłałem mu te same zdjęcia, które rzuciliśmy na rzuciłem na Discorda i on powiedział, no sorry very, ale zrób coś z tym światem, bo jest kupa, nie? No ja mu wierzę. Powinno być lepiej. A, bo coś ci przerywało. No proszę, już biegną po anhuki. Ale dobrze, genów nie robią w takim razie. Wait a minute! Czy będę siedział na T S-ie? Nie, wiesz co, jak dla mnie to możesz go wyłączyć. Nie robi mi to w tym momencie różnicy, no bo skoro mam Discorda ogarniętego, w tym momencie wielkie dzięki dla Pawelsona i Tegdera, to nie, niepotrzebne mi.
T S zostawiasz Robertowi. No, domyślam się, ale mnie, mnie tam nie potrzeba. David! Rada, że już, już zniknąłeś. Nie no, on żyje. Ta natka robi swoje. Tego. No właśnie, to jaka wersja? B B O wydał palety, więc B B O powinien wiedzieć. Co ten David jeb? David mistrzem. Możesz zdać na drugą wersję? Możesz. Oczywiście, że możesz. Uuu, ty! Wiedziałem, że zrzuci. Aha, czyli robimy jedno i drugie. Spoko, możemy tak zrobić. To będą obie wersje po meczu. Czy mam wenę, żeby ci coś wytłumaczyć? Jakby tu ująć, od tego tu jestem trochę, nie? O nie, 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 nie.
<laughs> Uwielbiam. <laughs> No nie wierzę. Co to za paleta? No słaba paleta. Nie każdy chce odpowiadać. Mm, jakby to ująć? Streamując, chciałbym przyciągać widzów, tak? Przyciąganie widzów polega na angażowaniu ich na czacie. Chyba się ze mną zgodzisz. Więc jeśli mam was angażować na czacie, to muszę odpowiadać na wasze pytania, czyż nie? Znaczy, nie muszę, ale w miarę swoich skromnych możliwości zamierzam to robić, tak? Uuu. Survey ranga piętnasta? Nie wiem, zobaczymy po meczu. Spoko. Where? Zgubiłem ją. Koleś mi mówi, żeby, żeby odblokować wszystkie perki na Huntressce. Poczekaj. To muszę grać wszystkimi killerami. Yy, jak masz to rozumieć? To teraz myk jest taki. Każdy killer i każdy survivor ma mm, trzy unikalne perki. Oprócz tego jest, nie wiem, jakieś dwadzieścia perków, yy, które po prostu grasz. Inaczej, po prostu wbijasz poziomy na surwie, czy tam killerze, nieważne, i po prostu te perki są, ale te trzy unikalne perki, żeby móc je odblokować na innej postaci, yy, musisz je odblokować na Bloodwebie innej postaci. Nie wiem, czy rozumiesz, ale generalnie powiedzmy, że masz surwa A i surwa B. I surw A ma perk jeden, dwa, trzy unikalny, a surw B perk cztery, pięć i sześć. I teraz tak, surw A yy, ma swoje perki. Gdzieś go słyszałem.
Nie wiem, czy nie w szałasie. Nie, obok szałasu. Perki surva, czyli jeden, dwa i trzy, on ma w standardzie na Bloodwebie, ale żeby były na innych postaciach na Bloodwebie, to musisz je odblokować. I jak je odblokujesz, to Surv dwa, Surv B ma perki cztery, pięć i sześć swoje dostępne oraz perki jeden, dwa, trzy od Surva A, ale na przykład Surv A dalej nie ma perków cztery, pięć i sześć, póki ich nie odblokujesz na Bloodwebie Surva B. Nie wiem, czy zrozumiałeś, więc pytaj. No to, to tak trochę za wiele było wytłumaczone, ale generalnie tak, twój kolega miał rację. O, Laila dobrze pisze. trzydziesty, trzydziesty piąty i czterdziesty poziom to są poziomy, na których perki się odblokowują dla tych postaci, ale zawsze musi być jakieś ale. W sklepie masz Shrine of Secrets, coś takiego, i tam masz cztery perki co tydzień. I tam są zawsze tylko perki te mm, szczegółowe dla każdego surwa yy, i killera. Yy, typ chyba kampi na włazie, bo naprawdę. I ze Shrine'a możesz wyciągnąć. Aha, jego tu nie ma. Ze Shrine'a możesz wyciągnąć te perki i wtedy nie musisz ich wbijać na Bloodwebie konkretnej postaci. Ale grać nimi nie musisz, to prawda. Wystarczy wylewelować killerów. Tak, to prawda. Biedak jestem i nie stać mnie na nie. Mm. Ale wiesz, no generalnie grając dostajesz punkty. I te punkty e, inaczej, dostajesz blood pointy i shrine pointy, nie wiem, ja to nazywam shard, a, shardsy. Iridescent shardsy. I za Iridescent Shardsy możesz kupować postacie, y, które nie są na licencji, no i każda postać ma trzy swoje unikalne perki. Y, ale możesz też kupować perki. Y, więc po prostu jak kupujesz postać, która nie jest na licencji, no to odblokowujesz wtedy na Bloodwebie perki dla innych postaci. O tym też mówił. A, no. <clears throat> Gdzie ten surf?
No hej. Yy, no tak, nie wystarczy kupić postaci, trzeba też ją wbić na ten trzydziesty, trzydziesty piąty, czterdziesty level. Też mi mówił, żeby nie kupować za kasę normalną postaci i poczekać, bo będzie jakiś event na Halloween, będzie taniej. Yy, to teraz pytanie. Czy chcesz kupować pojedyncze postacie, czy całe D L C-ki? Bo w D L C yy, powiedzmy tam, ile D L C kosztuje? No nie wiem, około dwadzieścia złotych jedno D L C kosztuje, w nim średnio masz jednego killera, jednego surwa, ale możesz też kupować je za Auric Cele i czasami są promocje i niektóre postacie na Auric Cele są tańsze. Trzecie ranki? Okej.